W ramach idei Wszystko, czego chcesz od burgera stworzyliśmy nową, rozrywkową platformę komunikacji. Aby przekonać nieprzekonanych, postanowiliśmy najpierw przekonać jego, największego, najmężniejszego polskiego herosa, a raczej aktora, który wcielił się w te klasyczne role. Pomógł nam w tym ktoś, kogo łączy z nim szorstka męska przyjaźń.
Dzień dobry.
Ktoś przebojowy i nie bojący się nowości. Przełamaliśmy sztampowy schemat wykorzystania celebrytów, przyjmując konwencję serialu, mokumentu o zabawnych perypetiach dwóch przyjaciół, w którym każda odsłona kampanii prezentowała kolejne sezony i odcinki. Telewizja była tylko punktem wyjścia. Przygody duetu trwały w innych kanałach, gdzie można było śledzić mrożące krew w żyłach potyczki, złośliwe intrygi,
Znowu pan przegrał zakład.
Znowu.
wzloty i upadki, a nawet szalone pościgi. Jedynym powracającym motywem były kolejne i kolejne i kolejne smakowite kęsy Maestro. A ponieważ w każdym szanującym się serialu bohater przechodzi wewnętrzną przemianę, nie inaczej było w naszej kampanii. Żebrowski najpierw był sceptyczny,
Bo te są z maka.
potem ostrożny,
To nie moje. Pomyłka jakaś.
a w końcu stał się oddanym fanem Maestro.
To co się teraz założymy?
O to, kto dłużej wytrzyma bez gadania?